dwudziestego trzeciego kwietnia w Teatrze Rozrywki odbyła się debata na temat kierunków zmian chorzowskiego rynku i prezentacja pierwszej koncepcji zagospodarowania przestrzeni między Urzędem Miasta a Parkiem Hutników autorstwa architekta Jerzego Stożka, który odmienił między innymi oblicze ulicy Jagiellońskiej czy zmodernizował Teatr Rozrywki. Na rynku pojawiłaby się tężnia solankowa oraz tak zwane szklane sukiennice i oczywiście centrum przesiadkowe.
Nasza koncepcja przebudowy czyni ze estakady nie negatywny element, tylko pozytywny. Jest przeszklonym dachem nad centralną częścią po prostu placu. Tężnia to jest taki element, który można wstawić wszędzie. Najczęściej występuje w parkach. My postanowiliśmy odwrócić sprawę, postawić tężnię w centrum miasta, w najważniejszym miejscu. Proszę Państwa, Chorzów był kiedyś uzdrowiskiem. Tężnia z racji rozprzestrzenianych miazmatów jest najlepszą rzeczą, jaka może służyć mieszkańcom w centrum miasta. Będziemy mieli najzdrowszy klimat na Śląsku. Żyjemy na zielonej planecie. Ta zieleń musi wejść w centra miasta. Przestrzeń wypełniona tylko betonami, granitami, blachą czy stalą nie do końca spełnia nasze mm, oczekiwania. Zieleń powinna być podstawowym elementem każdego zagospodarowania. W związku z czym dajemy jej tyle, ile się tylko da włożyć.
Zapytaliśmy gości przybyłych na debatę, co sądzą o projekcie.
Koncepcja składa się z dwóch elementów. Przede wszystkim to jest plan na rynek, czyli pewien pomysł, w jaki sposób funkcje na rynku powinny być poukładane, czyli co powinno się znajdować na rynku i w którym miejscu. I to mi się podoba. Drugim elementem są już konkretne rozwiązania architektoniczne i to na pewno wzbudza więcej kontrowersji i emocji. Są elementy, które mi się podobają. Na przykład bardzo mi się podoba kształt i wygląd szklanych sukiennic, które pan architekt zaproponował. Mnie osobiście nie podoba się pomysł i wygląd tężni przed samym Urzędem Miasta. Zajmuje to za dużą część rynku i, i, i nie powinno to być w tym miejscu akurat nie na rynku. Więc ta dyskusja, która ma miejsce dzisiaj, to dyskusja jest, żebyśmy nawzajem mogli posłuchać swoich własnych opinii, zorientować się nie tylko prezydent, nie tylko radni, ale także osoby interesujące się tym, co się dzieje w mieście, w jaki sposób wyobrażamy sobie rynek i jak on powinien wyglądać.
Są i elementy ciekawe, i elementy, które mi się nie podobają. Znaczy, wydaje mi się, że przestrzeń publiczna, taką jest ten nasz dawny rynek, powinna być otwartą przestrzenią. No tak na całym świecie architekci twierdzą, że przestrzeń publiczna powinna być otwarta. Natomiast ta koncepcja zakłada, że na tym rynku naszym dawnym, który jest od góry już ograniczony estakadą, wprowadza się nowe, duże elementy, bo wprowadza się tężnię, taki kominową, taki komin poprzemysłowy, duży, wielki przed urzędem, piętnastometrowy. Wprowadza się pod estakadą budynek de facto, nazywany sukiennicami.
Chociaż sukiennice chyba w środku nie stoją krakowskiego rynku, tylko go, tylko z boku. No i jest wielki przystanek komunikacyjny, który ogranicza rynek z, z, od, od zewnątrz. Wydaje mi się, że to wprowadzenie trzech takich wielkich obiektów na dawnym rynku, no zupełnie tą przestrzeń, demoluje tą przestrzeń. Mam też swoje zdanie na temat latarni, które ostatnio próbuje się kreować w Chorzowie na ulicy Jagiellońskiej, a które według tej koncepcji miałyby znaleźć się na rynku. Dla mnie te latarnie nie są ani nowoczesne, ani w starym stylu. To są tak dokładnie szyny tramwajowe, zardzewiałe szyny tramwajowe postawione pionowo z żarówką ledową góry. Oczywiście no, jest na pewno inne. Jeżeli artyście chodzi o to, żeby pokazać, że to jest inny, no to mu to wychodzi. Tylko czemu naszym kosztem i czemu w moim mieście? Niech sobie to gdzieś tam jakąś wystawę tworzy artysta, bo ma prawo. Także te, te <clears throat> lampy mi się kompletnie nie podobają. Natomiast jako że estakada zmieni swój wizerunek, ona stanie się sama w sobie jakąś budową taką w miarę, w miarę ładną, bo są ładne ekrany, wejdą kolory. Prosi się aż, żeby rynek pod spodem też zmienić i być może zmiana nawierzchni na jakąś elegancką ma sens. Wydaje mi się, że przenoszenie tramwaju poza rynek na drugą stronę jest po pierwsze bardzo kosztowne i nie musi mieć miejsca, dlatego że jeżeli, przed ryn- jeżeli torowisko wyremontujemy przed urzędem tak jak torowisko na ulicy Wolności i wyłożymy, podobnie zrównamy poziom z rynkiem, no uzyskamy przestrzeń bardzo przyjazną, bardzo ładną. Jeżeli to wszystko urozmaici się zielenią szlachetną, no to będzie bardzo przyzwoite miejsce publiczne w Chorzowie, bez tych obiektów, które nie są konieczne.
Bardzo mi się podoba forma zamknięcia estakady tymi szklanymi taflami, które pan, pan architekt nazwał sukiennicami, czyli przeźroczysta, transparentna rzecz, która jednocześnie zamyka i czyni taką przestrzeń pod estakadą, wykorzystując w sposób naturalny jakby przykrycie dachowe, i, a jednocześnie ta transparentność powoduje, że ten rynek no, nie powinien być przez to mniejszy, czyli będziemy widzieć to, co, co, to, co się dzieje za nim. No i to, co jest ważne też dla mnie, to jest wykorzystanie atutu samej estakady, czyli to, co nie wszystkim się podoba. Oczywiście tak jest w rzeczy samej, natomiast wykorzystujemy bardzo dobre skomunikowanie. Mamy i komunikację publiczną w jednym miejscu i możliwy dojazd komunikacją indywidualną, samochodową do, do centrum rynku.
Pomysł budzi sporo kontrowersji, jednak nie jest to wersja ostateczna. Największym problemem jak na razie pozostaje znalezienie źródeł finansowania tej inwestycji.